Oblicz tangens kwadrat plus kotangens kwadrat oraz tangens do trzeciej plus kotangens do trzeciej, jeżeli tangens x plus kotangens x równa się 3. No to sposób rozwiązywania będzie troszeczkę podobny do wzorów Vieta. Jeżeli ktoś pamięta z drugiej klasy wzory Vieta i na przykład przekształcanie sumy kwadratów czy sumy sześcianów do wykorzystania do wzoru Vieta, to to rozwiązanie będzie podobne. Wzór skróconego mnożenia, tutaj go sobie przekształcę tak, żeby mieć a plus b do kwadratu jest minus 2ab równa się a kwadrat plus b kwadrat. Wiem, że tangens x plus kotangens x jest równy 3. Podnoszę to obustronnie do kwadratu, pamiętając o tym oczywiście, że muszę całą lewą stronę podnieść, nie osobno każdy wyraz, tylko całą stronę, co daje mi wzór skróconego mnożenia tangens kwadrat x dodać 2 tangens x kotangens x plus kotangens kwadrat x równa się 9. No to chyba niepotrzebnie tutaj ten wzór przekształcałem. Czyli tak, potrzebuję tangens kwadrat x plus kotangens kwadrat x to jest 9 odjąć 2 tangens x razy kotangens x. Ale korzystając z tożsamości trygonometrycznych, wiem, że tangens razy kotangens jest równy 1, czyli tangens kwadrat x plus kotangens kwadrat x jest równe 9 minus 2, czyli 7. Teraz to trzeciego stopnia. I tutaj mam jeden wzór. Za chwilę będę robił drugim sposobem, wykorzystując drugi wzór, nie na sumę sześcianów, tylko na sześcian sumy. Tangens x dodać kotangens x równa się 3. Podniosę to do trzeciej potęgi, czyli mam no i teraz wzór dla trzeciej potęgi. Zrobię to na dwa sposoby. Raz wykorzystując ten wzór, który tutaj mam z boku, czyli sześcian sumy, a drugi na sumę sześcianów. Zaczynam od tego tutaj na sześcian sumy, czyli tak jak w przypadku kwadratów, będę to obustronnie podnosił do potęgi trzeciej, czyli mam tangens x plus kotangens x do potęgi trzeciej równa się 3 do potęgi trzeciej. No i wzór mam tak, to jest tangens do potęgi trzeciej x dodać 3 tangens kwadrat x kotangens x, dodać 3 tangens x kotangens kwadrat x i dodać kotangens do potęgi trzeciej x. I to jest równe 27.
Tangens do trzeciej, kotangens do trzeciej to chcę wyliczyć, czyli to zostawiam tutaj na początku. Tangens do trzeciej x plus kotangens do trzeciej x. Natomiast z tych dwóch wyrażeń wyłączam wspólny czynnik przed nawias. To jest na pewno trójka, na pewno tangens x i na pewno kotangens x. Z pierwszego po wyłączeniu zostaje tangens x, z drugiego po wyłączeniu zostaje kotangens x i jest równe 27. To pierwsze przed nawiasem, czyli iloczyn tangensa i kotangensa z tożsamości trygonometrycznych jest równe 1, a to, co mam w nawiasie, tangens x plus kotangens x, no to tutaj mam z treści zadania, wiem, że to jest równe 3. Czyli tangens do potęgi trzeciej x plus kotangens do potęgi trzeciej x dodać 3 razy 1 razy 3 jest równe 27. Czyli tangens do potęgi trzeciej x plus kotangens do potęgi trzeciej x jest równy 27 odjąć 9, czyli 18. No i teraz z tym drugim wzorem to jest tak. Jak inaczej zapisać tangens do trzeciej x plus kotangens do trzeciej x? Zgodnie ze wzorem to jest a plus b, czyli tangens x plus kotangens x razy a kwadrat, czyli tangens kwadrat x, odjąć ab, czyli tangens x razy kotangens x, dodać b kwadrat, czyli kotangens do kwadratu. Ten pierwszy nawias to jest suma. No to jest to, co tutaj mam w treści zadania, czyli to jest równe 3. Ten iloczyn z tożsamości trygonometrycznych jest równy 1. Czyli mam 3 nawias. No i zostaje mi jeszcze oprócz tej jedynki tangens kwadrat plus kotangens kwadrat. To zrobiłem w podpunkcie a, ale zrobię jeszcze raz, czyli mam tangens x plus kotangens x do kwadratu i muszę odjąć podwojony iloczyn, czyli 2 tangens x kotangens x, żeby tutaj pasował wzorem skróconego mnożenia i odjąć, no i to, co tutaj mam już zapisane czerwoną jedynką, czyli odjąć 1. 3, nawias kwadratowy. Teraz tak, tangens x plus kotangens x to jest to, co mam na początku w zadaniu, czyli to jest 3 do kwadratu. Odjąć 2 razy tangens razy kotangens to jest 1 i odjąć 1. Czyli mam 3 razy 9 odjąć 3, 3 razy 6, czyli 18.